Dzień dobry. Dzisiaj ja, Olek, wam pokażę moje ulubione gry. Pierwszą z nich są potwory Sza- do szafy. Dlatego je lubię, bo tu trzeba znajdywać i być bardzo czujnym. A drugą z nich jest tortuga. Ma kafelki i są bitwy. Są jednostatkowce, dwustatkowce, trzystatkowce, pilaci i Anglia. I są na skos, wprost, jedno żaglowiec ma może do przodu. Dwustatkowiec może na skos do góry i na skos w dół. A trzystatkowiec może w dół, wprost, wprost i do góry. Ale tylko może się obracać, tylko jak się wylosuje, to można odkręcić swoją pierwszą rundę. Jak chce się całkiem obrócić, a jest środek gry, to trzeba się obrócić jedno, w kolejnej drugie, a w kolejnej trzecie. Kolejną, trzecią moją grą są zombiaki. Tutaj są bronie i zombiaki. Dlaczego je lubię? Bo mają fajne karty. Mają bronie, zombiaki i piłę maszynową. Dzień dobry. Na koniec dzisiaj koniec mojego odcinku. Pa, pa!
Witam serdecznie, mam na imię Bianka. Chciałabym Wam przedstawić trzy moje ulubione gry. Jedną z nich jest Ryzyk Fizyk. Lubię ją dlatego, że to jest gra rodzinna, można się przy niej śmiać oraz blefować. Kolejną moją ulubioną grą jest Azul. Lubię Azul, ponieważ często wygrywam i nie jest to gra kościana, gdzie trzeba kulać kostką. Moja trzecia ulubiona gra to jest My Little Side. Lubię tą grę, ponieważ y, można w nią grać wiele, y, wiele osób oraz jest bardzo taka, trzeba myśleć, umysłowa. W dodatku jest super sterowiec.
Lubię też tą grę dlatego, że jest super wydana, są kryształki, różne fajne ciasta yy, i ogólnie figurki są ładne yy, i można się pochwalić. Te wszystkie gry ogólnie związane są z tym, że je lubię najbardziej, że ogólnie może, że się w nie gra w wiele osób. Bo lubię gry, w których gra się w wiele osób. Nie lubię bardziej takich gier, w które się gra w dwie osoby. Na razie, oto moje trzy ulubione gry Wam zaprezentowałam. Pa!